Siemaneczko, z tej strony Miki, a tutaj bardziej na szybko takie informacje, bo już tyle ludzi pytało, nie? Tyle pytało i, i w sumie tego filmu miało nie być, bo myślałem, że wszystko już będzie dobrze i tak dalej, ale y, skoro jest film, no to, to, to należą wam się w końcu te wyjaśnienia. Mianowicie tutaj powinno pojawić się pytanie, dlaczego Miki nie nagrywasz z chłopakami yy, i tak dalej, i tak dalej. No, nie nagrywam, bo, bo po prostu nie nagrywamy, bo nam się relacje pogorszyły. Jeżeli tak to można nazwać, po prostu przestaliśmy ze sobą rozmawiać i tak wyszło, po prostu. No, różnie to w życiu bywa. Yy, urwał nam się trochę kontakt, mniej więcej tak yy, od ferii moich, czyli tak od połowy lutego. Yy, i wcześniej jakieś małe problemy mieliśmy. No i tak po prostu wyszło, że przestaliśmy nagrywać. Pokłóceni raczej nie jesteśmy, ciężko to nazwać, ja przynajmniej żadnego żalu do chłopaków nie mam, oni chyba do mnie też nie. I po prostu no, po prostu no, nie nagrywamy ze sobą i tyle. No, normalna rzecz. Żeby ktoś nie pisał mi, że jestem pokłócony z Bolkiem, czy coś, bo przecież nagrywaliśmy ostatnio razem, co włóko nagrywaliśmy, byliśmy otwarci obory razem, więc nie piszcie mi ludzie, że jesteśmy pokłóceni czy coś w tym rodzaju, bo nie, nie jesteśmy. I tym bardziej nie piszcie mi komentarzy, że, że mamy nagrywać z kimś nowym, bo, bo to nie fajnie, bo masz swój team. No, oni też nagrywają z innymi nowymi ludźmi, więc nie piszcie mi, że tylko ja nagrywam z nowymi ludźmi. Yy, I tym bardziej nie obrażajcie mi Kazia, bo kilka osób mi Kazia obraziło i ja wam dam Kazia obrazić. Już kurde, Kaziu to jest taki ziomek i z Kaziem znamy się naprawdę długo, więc nie piszcie mi, że Kaziu czy, czy ktoś jest nowy, bo, bo znamy się naprawdę już też kawał czasu i troszeczkę razem przeszliśmy. Yy, I po prostu tyle, więc teraz naprawdę, jeżeli ktoś będzie jeszcze o to pisał, to, to komentarze będę usuwał, bo już ten spam mi po prostu męczy, nudzi yy, i tak dalej. Yy, myślę, że niektórych może ta odpowiedź usatysfakcjonowała, czy jak to zwał, tak zwał. Innych pewnie nie, nadal będą drążyć, więc no niestety powiedziałem tyle, co, co, co wam powinno starczyć do wieści takiej publicznej, jak to nazwać. No w sumie tak jest, w sumie tak jest, że przestaliśmy właśnie tak sobie z dnia na dzień, jak ktoś powie: Miki, ale jak to tak, z dnia na dzień, kurde, gadacie, gadacie, znaczy, koniec. Mówię, różne są w życiu rzeczy się zdarzają i po prostu, czy, czy ktoś spyta, czy w przyszłości będą wspólne filmy, nie wiem, zobaczymy, być może tak, być może nie. Ciężko na tę chwilę odpowiedzieć, więc po prostu to tyle. I od razu mówię, że pod tym filmem te komentarze, łapki będą wyłączone, żeby tu spamu nie robić bez, bezsensownego. I przypomnę, że komentarze, które właśnie od tej pory będą, to będą kasowane, ponieważ nie chcę kolejnego spamu o to robić. Macie odpowiedź w tym filmie, więc jak ktoś nie zrozumiał, to obejrzyjcie go sobie do skutku kilka razy albo kilkanaście i będziecie wiedzieć. To tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć!